Tak jak te dwa słowa w łacińskim oryginale się wzajemnie przenikają, ora et labora, tak chyba też modlitwa i praca. W takim sensie, że jeżeli pracę i swoje obowiązki wykonuję ze względu na Boga, to jest to jakaś forma modlitwy. A sama modlitwa jest również jakimś wysiłkiem i pracą.
Modlitwa nie ma być tylko i wyłącznie moją pracą, ale nade wszystko przywilejem, poprzez który przybliżam siebie i innych do Pana Boga.
Modlitwa, która ma być moim uświęceniem, potem tą modlitwą mam uświęcać innych, praca, aby w jakiś sposób to się wszystko razem przekładało. Praca na rzecz drugiego człowieka, no i posłuszeństwo, które jest nieodzowne w posługiwaniu kapłańskim. Tutaj nie ma możliwości na samowolkę, trzeba być po prostu posłuszny wszystkim decyzjom, tym, którzy wyżsi przełożeni są odpowiedzialni za moją drogę, aby im w jakiś sposób zaufać i powierzyć tą drogę, tak jak oni to widzą, jak to widzi poniekąd pewnie Pan Bóg, aby tutaj zostawić tą możliwość i działanie Ducha Świętego.
Najpierw musi być modlitwa. I od modlitwy wychodząc zaczynam pracować, zaczynam działać, zaczynam coś robić dla wspólnoty, dla siebie samego.
Każda posługa i praca kapłańska powinna mieć swoje zawierzenie w Panu Bogu. Wtedy ta praca przynosi owoce w duszpasterstwie.
Módl się i pracuj, przyjemność i obowiązek, a posłuszeństwo aż do śmierci, wierność do końca życia. Uporządkowany plan formacji ku kapłaństwu pomaga młodemu człowiekowi na formowanie własnego sumienia. Pozwala też y, przede wszystkim formować swoją własną osobowość. Młody człowiek staje się pewny swojego wyboru, którego Bóg w jego sercu zaszczepił i które młody człowiek pragnie realizować.
Quoniam Deus magnus Dominus, et rex magnus super omnes deos, quoniam non repellet Dominus plebem suam, quia in manu eius sunt omnes fines terrae.
To cały czas i w niej kapłani obracają się. Sprawujemy najpierw liturgię godzin jako główne nasze zadanie, modlitwy za Kościół i w Kościele oraz liturgia sakramentów wszystkich. To bez nich nasze posługiwanie byłoby bardzo jałowe. Dzięki nim możemy się spełniać, dzięki niej możemy w jakiś sposób wzrastać. Bez niej to wszystko będzie po prostu w jakiś sposób bezowocne.
Quoniam ipsius est mare, et ipse fecit illud, et aridam fundaverunt manus eius. Venite adoremus, et procidamus ante Deum, ploremus coram Domino qui fecit nos, quia ipse est Dominus Deus noster. Nos autem populus eius, et oves pascu eius.
Hodies si vocem eius audieri.
W takiej formie ksiądz będzie mówił o Panu Bogu, w jaki po prostu tego Boga doświadczył w swoim życiu, czego dowiedział się w seminarium, co stanowi jego wiedzę, a zarazem jego doświadczenie. I tak jak trudno byłoby nam sobie wyobrazić lekarza, który zna się tylko i wyłącznie na tym, jak leczyć rany dłoni, tak samo kapłan powinien mieć wiedzę nie tylko z zakresu teologii, ale także psychologii, pedagogiki, aby w jak najbardziej kompetentny sposób pomagać drugiemu człowiekowi, aby łaska Pana Boga rzeczywiście mogła bazować na naszej naturze, na naszej pracowitości, tym wszystkim, co włożyliśmy w nasze przygotowanie.
Przełożeni dają nam różne obowiązki, chociażby jak grabienie liści, odśnieżanie śniegu, właśnie po to, żebyśmy umieli też pracować tak po ludzku, żeby zobaczyć, jaki jest trud pracy, żebyśmy umieli się przekonać, że w pracy codziennej też możemy innym przekazywać Chrystusa, możemy pokazać swoim świadectwem, swoją pracą, że Bóg jest obecny we wszystkich nas i we wszystkich dziedzinach, w których żyjemy. W seminarium uczymy się, jak poznać trudy i cierpienia innych ludzi, jak doświadczyć tego, że praca jest bardzo ważna.
Ipsi vero non cognoverunt vias meas, quibus iuravi in ira mea. Si introibunt in requiem mea.
Seminarium proponuje wszelakiego rodzaju formy wypoczynku, rekreacji i sportu. Klerycy grają w piłkę nożną, uczestniczą w ogólnopolskim turnieju rozgrywek, grają w piłkę siatkową i koszykówkę. Ale dodatkowo każdego roku organizują spływ, na którym pokazują też przez swoją obecność, jak można przez kapłaństwo docierać do wielu ludzi.
Wzywam Cię, Duchu, przyjdź, czekam wciąż, byś dotknął mnie. Wołam Cię, Panie, przyjdź, Jezu, Zbawco do dzieci Twych. Jak spragniona ziemia rosy, dusza ma, tylko Ty możesz wypełnić serca mego głód. Jak spragniona ziemia rosy, dusza ma, tylko Ty możesz wypełnić serca mego głód. Wzywam Cię.
Życie mnisze to przede wszystkim całkowite oddanie się Panu Bogu. Różnica z życiem apostolskim polega na tym, że apostolstwo jeszcze do tego wszystkiego, co ma życie mnisze, yy, mówi o tym, że trzeba wyjść, że trzeba głosić, że wtedy, kiedy w kaplicy
Rosy dusza.
Regina Caeli, laetare, Alleluia.
Jak uczył święty Jan dwudziesty trzeci, język łaciński czy śpiew, śpiew gregoriański, łączy nas z przeszłością Kościoła, łączy nas tym więzem miłości i jedności ze Stolicą Świętą, z biskupem Rzymu. A jeszcze oprócz tego jest argument czysto estetyczny. Chorał jest po prostu bardzo piękny, bardzo bogaty. Uwzniaśla naszą duszę w modlitwie.